Jakiś czas temu na widz, że posiada item, który daje stały efekt siły 3. Ale żeby go zdobyć, muszę wykonać 3 zadania. Dodatkowo za każdy 40 lajk like pod tym filmem dosuje 50 koła. A jedyne co trzeba zrobić, aby wziąć udział w losowaniu, to zostawić suba, lajka i komentarz ze swoim nickiem. No dobra, a moim pierwszym zadaniem będzie wytrzymać 5 minut będzie z taką linią, bez seta oraz bez niewidki. No i dobra, no i czas ej Szybko poszło. Dobra, próba numer dwa, że start. Proszę proszę, nie bij mnie, już mnie Już mnie zabiłeś, no nie bij mnie. Ej, zostawił mnie. No ktoś inny mnie teraz goni. Oj. Ej, dostałem knoka, co to jest za knok? Ej, on się mnie obawią. Ej, nie lubię tam. Ej. Ej. Dobra, próba numer trzy, teraz start. Teraz chyba tutaj nikogo nie ma. Więc może że no są ludzie, ale może uda mi się tym bokiem. Będzie niezabijanym przez nich. Szybko, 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 szybko. Beni görüyor. Beni bırakmak istemiyorum. Bir şey var, bir şey var. Birisi yaşıyor, birisi yaşıyor.

Sprawdzam, czy będzie Foldywek. Kurde, ja yes, No i mamy lekki problem na dwóch sercach. Pozdrawiam. Ej, Enderman się na mnie Ej, nie, ja nie chciałem tak robić, naprawdę. Nie, nie, nie. Nie. No to dwóch teraz się na jest. Mnie... Nie. Ej, Endermany, my się dogadamy. Dawa, dam Wam rozpadar, dobra? To mnie nie wyjdzie. Aż Ej, o. Bo... Aha, czas start. Dobra, mamy bóstki. R3, 3. to fajnie. No, od razu. Jeszcze sobie przejdę obok nas koledzy. Ej! ej. Aha, ale ja, w sumie zasady były, że bez seta. Teraz ja sobie kupuję pałatkę na Speeda. I na Speeda. I teraz, teraz, teraz mnie złapią. Teraz start. Dobra, tam cieszymy się na razie z tego, widzę. Ej, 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 ją sam biją, kurwa, pijak to Zaraz to itemy pod i ty wypuskawmy i lodam. A jednak się nie biją, a jednak uciekam. Dobra, tutaj wynik jest dojdzie. Przecież z do końca. Dobra, 5 minut minęło, ale pierwsze zadanie zaliczone. No dobra, a moim drugim zadaniem będzie zrobić 3 raczy właśnie będzie. Więc, dobra, zobaczymy na linię. pod jak widziałem od razu. Przydałoby się mieć dużo perele Niestety nie mam już nie mam już tak dużo Ok, się Nie, zaraz Ej, co oni wszyscy tak się u mnie, Ej. Nie da, za mną ulecą? na mnie Ej, jedna wszystkie za mną Ej, no halo, no Co to jest, za nie Ej Nie ma problem. Nie ma krystal, to przecież nie poradzę. To jest szalony. Tu się nie da krystal, bo nie wiem, co to jest, bo to jest rajdę. Po ale... A, to mnie nie ratuje. Dobra, bramy trochę inną taktykę. Będę po prostu biegać na niebityce z krystalami. Właśnie zabijał ludzi takich jak... Tu nie, tu nie jest mój fra... A move być move, move być move. Corre zitti. Ale... Ale Ale timing. Ehi! Nie! Nie, non trafili mia. Cioè sto uki, mi avala la No mam go. Spugna. Mamy. mamy! Mamy, jednego fraga na trzy. Let's go! Ta wreszcie pierwszy frag. Muszę zagrać mistrz mysz z na te niewitki. Bo, bo wtedy lepiej... Ale dobra, mamy pierwszego fraga. Let's go. Jeszcze do długu. Nie widzę. Mm. No proszę, no nic, nie możemy zabić. Nie nice! nice. Hey, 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 hey. Dobra, drugi frag zaliczony. Czyli tylko jeszcze jeden frag i całe zadanie będzie mieli zaliczone. Że nie nagrało mi się to, ale udało mi się zrobić trzeciego fraga. Więc trzecie zadanie oznaczam jako zaliczone. Dobra, moim trzecim zadaniem będzie zabić gracza, który ma co najmniej 15 gapów. Więc zrobiłem sobie tutaj jakiegoś prowizorycznego nałacika. No i co? spróbujemy chwilę w Syngracie, a może to się następnie. Dobra? Zapatrzę do nas pierwsza osoba. Tapę accept. Tyk, cyk. cyk. Siłeczkę sobie wypiję od razu. Od raz jak mamy. To może, może mieć. A tarczy, to przeszkoda, bo to jest Wody nie mam. Toni troszeczkę. Nie, się nie wycykam jedną raczej. Teraz ja się bardzo. Kurczę. Idź na jego prosto podświka. Właśnie mi taki na długoterminowy gra. On coś nie zasięga, nie. On musi orać. Nie wiem, on, on strasznie nie ogarnia wielki. Mam wrażenie. Z jednej strony ogarnia, z drugiej strony nie ogarnia. Dziwny ziomek, Dobra, teraz. Teraz go zabiję. Właśnie. Nie no, co mnie teraz będzie mógł tak. Dobra. granatu tarczy głupią, no. Dobra, pod nogi. Dobra, zabiłem go. i dobra, no i ostatnie. Trzecie zadanie zaliczone.